Kamerzysta i jego tajny projekt, ponadto dzisiaj trochę ekipy Friza i różnych rzeczach, które ostatnio się wydarzyły w internecie. Ja jestem Maciek, no i co? Zapraszam cię do oglądania. Jeżeli chcesz być na bieżąco, to zostaw subika z dzwonkiem oraz lajka, no i co? Lecimy. Jeżeli chodzi o tajny projekt kamerzysty, to o tym powiedział się Adik, czyli były członek składu kamerzysty, także co? Zobaczcie sami.
W- Ogólnie już budowane jest to więzienie. Wiem, że Łukasz z Remą budują to więzienie już chyba w Poznaniu. I ten. I no, i po prostu miał być live, na którym miał być Wiolka, wiem, że i trener, i Łukasz. I nie mogliby wychodzić stamtąd, tylko do łazienki czas na jakiś tam określony czas. A wtedy mm, w łazience by było potajemne przejście, przez które Łukasz by wychodził z tego więzienia, jak coś, nie? Jak też będziemy oglądać live i będziemy komentować. Ale
Powiem tak, Adixa uratowała narzeczona.
no bo gdyby nie narzeczona, to pewnie ja też bym w tym chciał wziąć udział.
Pewnie byś nic z tego nie dostał.
Nie, umowa była.
No co ty, mordo, że to więzienie było spalone.
Umowa była oczywiście, przecież bez tego to...
Ta, to miała być umowa, prawnik by musiał to sprawdzić, stary, to by było już grubo.
Podobno z odcinków kasy nie dostawaliście, nie?
Nie. sto dziewięćdziesiąt tysięcy, sto dziewięćdziesiąt tysięcy miesięcznie wjeżdżało, ale my czasami nawet jajek nie mogłem z wolnego wybiegu brać, tylko musiałem ze sklepu brać takie najgorsze, bo Łukasz nie chciał. <laughs> Dla mnie brać zdrowych jajek, naprawdę. <laughs> Takie skurwysyństwo. Albo nieraz na śniadanie nie było co zjeść.
Także jak sami słyszeliście, Łukasz z tego swojego projektu Daily zarobił sto dziewięćdziesiąt tysięcy miesięcznie. To jest ogromną kwotą. No i co, lecimy z kolejnym tematem. Następnym tematem jest to, że prawdopodobnie jest to walka, o której będzie słyszał cały internet, a jest to właśnie walka Kruszwila z kamerzystą. Napiszcie mi w komentarzach, za kim jesteście. Moim zdaniem tutaj kamerzysta ma wielką przewagę warunków fizycznych i właśnie moim zdaniem to kamerzysta wygra. Plus jeszcze dodatkowy taki news, że to właśnie Mini Majk będzie się bił z Big Jackiem na gali High. Napiszcie mi w tym przypadku, za kim jesteście. Ja tutaj chyba jestem za Mini Majk. Tematy na odcinki podsyłajcie mi na moim Instagramie. Ja spadam, daj subika, lajka, no i co? Siemano.